Dobra, widzowie, już tu zrobili taką zmianę, tutaj już przyszli. Jest chyba ten nowy, miły policjant. Dzień dobry!
Jaki miły policjant, jak na razie jest tylko zły. Ten miły jak na razie wyjechał na...
O kurde.
Jeszcze jutro dopiero wróci.
Widzowie, zapomniałem, że jeszcze to jest jutro. Szybko uciekłem normalnie, oni się przeprowadzili pod mój dom. Widzowie, tego jutro już policjanta nie będzie. Myślałem, że już wyjechał. Mówiłem wam w tamtej serii. Kurde, kurde. Dobra, jadę szybko. Kurde. I faktycznie ma te Lambo. Ja tutaj już...
Dobra, wyjeżdżam moim Lamborghini.
Ja tutaj, widzowie, tak szybko jechałem teraz. Dobra, na koło se pojadę.
Odpalamy tryb. A, moje Lamborghini jest 200 oczywiście na godzinę.
Ten. Co on tak krzyczy, że jego Lambo jedzie 200 na godzinę?
Dobra, zamykam.
O kurde.
Co pan na koło jedzie? Mandacik będzie 500 zł.
Dzień dobry. O kurde. Nara.
Proszę stać, bo do więzienia wsadzę.
Na szczęście ten pan nie wie, że ja tutaj mieszkam.
Będę musiał zobaczyć, kto tam mieszka za chwilę w tamtym domu. Za chwilę tam zapukam.
Widzowie, szybko tutaj uciekłem temu policjantowi. Ja, czekajcie, przekoloruję samo ten.
Dobra.
Dobra, widzowie, przekolorowałem motor na razie. Dobrze, że ten policjant się czymś zajmuje, jeszcze się przebiorę. Zanim on do mnie zapuka, to minie trochę czasu.
Dobra, za minutę idę do niego zapukać.
Dobra, więc muszę... A ta koszulka może zostać, bo to limited. To spodenki tylko sobie zmienię. A ten pan mnie nie pozna, bo ja miałem taki kask.
Dobra, zamykam. Dobra, idę.
Kurde, widzowie. Tutaj ma taki strój.
Halo? Jest pan tam?
Spodenki sobie zmieniłem, dobra.
Dobra, za chwilę tutaj znowu.
Halo? Dzień dobry.
No, dzień dobry.
O co chodzi? Jaka sprawa?
Bo
Może pan wejdzie?
robimy przeszukanie domu właśnie dzisiaj.
A nakaz pierwszy, nakaz.
Już ma pan, nakaz.
Dobra, widzowie. O dobra, dobra, no niech tu pan patrzy.
Dobra, pierwsze sobie przepatrzę salon.
Nogi, no ten. Dobra, pan tu już szuka. Do garażu pan nie ma wstępu.
To już nic nie ma, zobacz. No dobrze, zobaczysz, nic nie ma pod półką, dobrze, nie ma nic.
Dobra, pan może do tego garażu.
A, za chwilę, jak na razie przepatrzę jeszcze górę. Czy pan nie ma nic do ukrycia?
No nie mam.
Tutaj nic nie ma, nie ma, nie ma. Jak pan nie będzie czysty, to coś zrobię.
Mam tu wszystko czyste, proszę pana.
Co to za sejf? To pana?
No.
Proszę otworzyć.
Nie. No dobra.
Proszę pana.
Tu.
Dobrze. Czy jest tam takie tam? A, tam za dużo pieniędzy nie jest, więc dobra. Więc nie okradł pan niczego.
Ten pan nie wie, że ja dopiero jestem pracownikiem firmy.
Ale tu
Właścicielem takiej firmy. No dobra, niech pan już kończy, bo ja idę do roboty.
nie ma. Jeszcze garaż, proszę pana.
To niech pan tu wyjdzie.
Motorek, dobra. Jeszcze mi zabrakło tutaj wejść.
No niech pan wychodzi już.
Tutaj ostatni jeszcze ogródek, co pan pośpiesza policjantów. Tu nic nie ma, tu nic nie ma.
Dobra, niech pan już idzie. Do widzenia.
Do widzenia. Jaki wciwski, serio.
Zamykam go tam. Normalnie, co będzie ludziom patrzył, co go to interesuje. Mogłem mu powiedzieć nie interere, nie?
Wchodzę.
Następnym razem tak powiem, nie? Dobrze, że mnie nie zauważył. I jadymy sobie. Dobra, widzowie, tutaj. No jak pan jeździ?
Dobra.
No gdzie ten nowy policjant? Ja mu zaraz. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Taki pan policjant tutaj jechał za szybko i się wywalił.
A co mnie to obchodzi? A poza tym nie interesuję, bo kociej mordy dostanie.
O ty dziadu, o ty, nam wystawiasz mandaty. O, tutaj już wisi, widzi pan? U pan.
Dobra, niech biorę pana.
Proszę pana, widzi pan, co on ci tu robi?
Ma pan...
Tutaj, tutaj, widzi pan? Niech pan otworzy, ja już jadę.
Ty, panie!
Niech pan otworzy, ja już jadę. Panu nawet w Lambo przywalił.
O, ten.
Niech pan...
Niech ten typ tylko wysiadnie z auta.
Proszę pana, niech pan tutaj już mi otworzy, ja już jadę. Do widzenia.
Czekaj. Do widzenia.
Otworzy pan?
Już. Dobra, tego typa już nie ma.
Dobra, niech pan otworzy.
Został wywalony, zbanowany i wszystko.
Niech pan otworzy.
Już.
Szybko, niech pan otworzy.
Żeby pan się nie posrał, bo
Dobra, ja mam paliwo, dobra. Do widzenia.
Niech pan jedzie, bo gówno pan tu się.
Dobra. Widzowie, taki ten zły policjant to jest tragiczny policjant. Dobrze, że nie widział, co ja robię tutaj. Ten miły policjant to normalnie to jest gość. Ten nowy to się <laughs> nazywa Andrzej, Jandrzej. A ten to normalnie. Dobra. To już zamykam paliwko. Dobra, jadę. O, tu już jest ten tu policjant.
Dobra, co to ma być? To ma być. Co to kolejne? Ja nie mogę.
Widzowie, widzowie, trochę se przekraczam prędkość. I.
No ale zobaczę tu co. Co to mi na serwerach ktoś nam pogrzebał? To pewnie ten dziwny policjant. Dobra.
O, dzień dobry, pan już wrócił.
Dzień dobry. Tak, z urlopu.
No, on chciał mi mandat, gonił mnie nawet, proszę pana. Nie wie, co pan robił.
Co jak ja go znajdę, to ja go do więzienia wsadzę tego drania rzeczy.
Inspekcję robi i słyszałem, że go zwolnili i możemy coś tam podkręcić, że za szybko jechał i pan go wsadzi.
Dobra, wsadzę go za niedługo, jak wyjadę.
Dobrze, proszę pana, wreszcie na jakieś ciastko możemy jechać.
No już tylko ustawię coś tam w moim aucie, bo on mi coś nazmieniał.
On normalnie jeździł takim Lambo, proszę pana, nie?
Serio jeździł tym, co mówili?
Tak!
Jak?
No nie wiem, on go pewnie sądzili, że go ukradł i go wsadzili do więzienia, bo właśnie jakiś rok temu skradli to auto, a i właśnie podejrzewano, że to było to auto. Powiedział, że se je sam zbudował, a ja mu nie wierzę.
Nie, bo też nie. Przecież nie ma takiego człowieka, co może sobie zbudować sam. I to jeszcze takie auto, które ma bezpieczeństwo.
Znaczy jest taki człowiek, co tak dużo jest takich mechaników,
No jest, ale on sam tego nie zbuduje, przecież to jest jakiś menel zrobił.
to by musiał godzinami, a tak to tak w fabryce jakoś tak robią.
Nie, nie godzinami, on by to budował miesiącami.
No tak. Dobra, proszę pana. Tutaj kawusia i to. I ja już dzisiaj na tyle. Widzowie, ja idę z panem wypić kawusię do następnego odcineczka.
A będzie pan chciał
Jeśli chcecie więcej odcinków z panem miłym policjantem lub złym, like z panem miłym, sub z panem złym. Do następnego odcinka.
do następnego odcinka.
Nara, nara.
Nara.